Cudowny widok. Takie stado koni to jest norma tutaj. sto sztuk, może więcej w jednym miejscu, widok na góry. Czy ja konie uwielbiam, także nie byłem w stanie się nie zatrzymać tutaj i nie pójść do nich, nawet przed chwilą karmiliśmy. Piękne stado. To jest ta cała Argentyna. Raczej nie chcą z nami gadać. Trzeba zdementować, bo Sujit naliczył tu sto sześćdziesiąt sztuk. I taki gaucho bierze sobie jednego z tych koników i jedzie w świat. W te miejsca, gdzie my jeździmy autami po odcinkach specjalnych. Nieźle mają tutaj, nie? No.